Widzowie, zobaczymy, czy klikniecie jedną łapkę w górę, zanim ja zdążę wystartować filmik, w którym to Jason zmierzy się z taką postacią jak Freedy Krueger, Krueger, nie wiem, jak to przeczytać. Dobra, wielki wyścig za trzy, dwa, jeden i uwaga, teraz filmik wystartowany. I patrzcie, on strzeli w taki guzik i zrespił się, uwaga, uwaga, nie kto inny jak Jason. I za moment kliknie w drugi guzik, jakby guzik, który stoi na snopie siana i zrespi się druga postać, czyli y, ten, no jak on się nazywa, poczekajcie, yy, Freedy Krueger, nie wiem, jak to przeczytać. Dobrze, widzowie, oglądajcie filmik do samego końca, będziemy dzisiaj oglądali sobie pojedynek tych dwóch postaci. Dużo osób właśnie mi pisało też w komentarzu yy, o tej drugiej postaci, o, czyli o tym Freddym Kruegerze, żeby jakiś pojedynek ogarnąć i tak dalej. Widzowie, będzie to minecraftowa animacja, ale może później obejrzymy też coś w prawdziwym życiu, więc warto zostać do samego końca. Zasubskrybujcie mój kanał po więcej. Tu jest czerwony przycisk od subskrypcji, wbijamy sto, yy, sto pięćdziesiąt tysięcy. A mało brakuje, proszę, jak jesteś nowym widzem albo nową widzką mnie na kanale, to pomóż mi dobyć te sto pięćdziesiąt tysięcy, bo na sto pięćdziesiąt tysięcy nagram też odcinek z subskrybentem albo subskrybentką mojego kanału. Serio, warto subskrybować. Na... Yy, też zapraszam Was do mojego sklepu, pierwszy link w opisie po taki piękny kubeczek. Yy, wbijając w link w opisie przekieruję Was właśnie do strony mojej, do mojego sklepu aureoks kropka p l i tam możecie zobaczyć, jak kubek warto całościowo. Yy, teraz naprawdę warto zamówić, bo tych do trzech losowych zamówień jadę wręczyć zamówienie osobiście. Macie się okazję ze mną spotkać, zrobić zdjęcie, pogadać, wypić kakao, herbatkę z tego kubeczka. Serio, zachęcam serdecznie. Gdyby co, link w, na, link do filmu, na który dzisiaj reaguję, znajdziecie w opisie. Ja już nie przedłużam. A nie, jeszcze na szybko na środku ekranu wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Chcecie się pojawić, wystarczy, że wbijecie, zaobserwujecie mój Instagram, link jest w opisie. Dobra, lecimy. Patrzcie na to. Jason zrespiony i teraz Freedy. Ten uderza go z jakiegoś miecza. Ten wygląda jak jakiś kowbój. Kowboj ten y, Freedy. Jaką ma rękę w ogóle. Zleciał na dół do nich. Oni się na okrągło biją. Uwaga, teraz zatrzymuję filmik. Czekajcie. Napiszcie w komentarzu, kto według was to wygra. Czy y, Freedy czy Jason? A ja przypnę wam serduszko. Uwaga, macie pięć sekund na to. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz! Piszcie w komentarzu. Co tu się dzieje? Jak się klepią? Jakie dźwięki wyda wydają? I ta muzyka w ogóle serio mega pasowuje do tego klimatu. Jakby, no, czekaj, stanęli nagle. Jeden drugiego zgubił, ale dobra. Freedy bije go. <gasps> Co jest? Znaczy, nie Freedy, tylko Jason chciałem powiedzieć, że go bije. Jason, głowa z jaja, pokonała Freddy'ego. Ale nie atakuje tego ziomeczka. Co jest? Zrespił mu jeszcze raz tego. Yy, zrespił mu Freddy'ego z pająkami nawet. Ale te pająki nic nie robią. Jakiegoś nastroju dodadzą. Co tu się dzieje? Ale nie, no ogólnie taki najważniejszy pojedynek był ten pierwszy, w którym to Freedy Został... Czekajcie, kto wygrał? Nie, no Jason wygrał, a Freddy został pokonany, dobrze mówię. A teraz... O, znowu się biją. Co jest grane? Ja nie wierzę. Czy Freddy będzie... Czy Jason będzie taki silny, żeby wytrwać wszystkie ataki Freddy'ego po raz drugi i po raz drugi go pokona? Co jest? Jakieś... Wylewają się jakieś plamki na tym, tym... Na tym yy, Jasonie chyba. Nie, znowu go pokonał. Czy on... Czekaj, dwie postacie w jednym? O co chodzi? Patrzcie na to. Złączone są. Uderzył go. Uderzył jednego drugiego. O ja. Co tu się dzieje? O gościu, mocne wam powiem. Ten bije go z jakiegoś noża, ten z rączki. Jason już jest mocno jakby krwią oblany. Nie Jason, Freddy, przepraszam, mi się to myli strasznie. Jak go zrespił ten typ. Oni dwóch są, ale to przez to temu, że się złączyli. A ten pokonuje pająki. Jednego, drugiego, a tam jest bitka na okrągło. Ciekawe, kto drugi raz tutaj zwycięży, zaraz zobaczymy. Widzowie, nie pomijajcie filmu, bądź proszę, yy, bo obejrzymy jeszcze chyba w prawdziwym życiu. No ten ma go w rogu teraz. Freddy ma Jasona w rogu. Ale odszedł do niego. Co jest? Ten się przeteleportował jakoś na drugą stronę. Oh my god, co to... O, o. Oni dwóch teraz go atakują chyba. Nie, biją się znowu. Myślałem, że dwóch się chcieli rzucić na tego ziomeczka. Czemu on nie może pokonać tego pająka? No, w końcu pokonał. O, o, czekajcie. I muzyka ciesząca się. Pana to gościu, aż mu ręka odleciała. Freddy został pokonany po raz drugi. Głowa. I co, nie wiem, nos chyba. Co prawda jest większość za... Jego ciało pokrywa krew większość przez to, że drugi raz musiał się z nim klepać. Ale no powiem wam, że dwa... I głowa Jasona została... Fre, Fre, głowa Jason, Freddy'ego została jakby położona na, w domu, na drewnie. To nieźle. A to to nie wiem co... A, to była jego ręka chyba, kawałek jego ręki, tak mi się wydaje. No takiego zwrotu akcji mi się nie spodziewał, że Jason pokona dwa razy Freddy'ego, serio. Jeżeli chcecie taką drugą część u mnie, na, żebym to nagrał w, u mnie na świecie, to napiszcie w komentarzu. Dobra widzowie, przejdźmy zatem do drugiej części. Jeszcze nie wiem, co to będzie. Spróbuję coś ciekawego znaleźć. Widzimy się za moment. Dobrze widzowie, jestem z powrotem i w drugiej części filmu obejrzymy sobie, uwaga, uwaga, Monster School Friday the trzynasty. O Boże. Piątek trzynastego, czyli Jason. Jak wiecie, Jason, to jest ta postać, którą nagrywam teraz. To jest ulubiony dzień chyba tej postaci, albo dzień, w którym po prostu ta postać jakby atakowała. Już dokładnie nie wiem, możecie napisać, poprawić mnie w komentarzu, gdybym coś źle powiedział, to przepraszam. Yy, dobra, widzowie, oglądamy bez zbędnego przedłużania. Już na samym początku mamy jakiegoś ziomeczka, który sobie siedzi. Co jest? Herobrine! Jakoś przebrany. Śmieje się. Z czego on? Co tam śmieje? A, bo villagerowie się kłaniają i głową się biją. To nieźle. A w telewizji on to ogląda. Mocne, no nieźle. Okej, a czas leci. <laughs> Jest piątek trzynastego. Wybiła godzina. Godzina Jasona. Telewizor się śnieży. Jason się, poka- Jason się pokazał w, ekrarze, w ekranie. Ćwiczenie. No wiadomo, widzowie, to jest oczywiście dobrze zmontowane, zmontowane, gdyby co. Wyłączył telewizor, wszystko. Dobra, chwilę później, zobaczmy. A, mu się to śniło! Ale na pewno tam jest chyba piątek trzynastego, tak mi się wydaje, że jest. Dobra, zobaczmy. I są jakby w jakimś ognisku. Idzie pingwin, piglin <laughs> z kosą. Co jest? Jason przyszedł i jakby z siekierą uderzył tego pingwina czy coś tam. Wszyscy znikają, rozchodzą się. Patrzcie, jak on wygląda w ogóle. Oh my god, mocne. Serio mocne. Dobra, kto teraz? A, wszyscy uciekają do swoich domków. Oni są jakby chyba na jakimś rekreacyjnym obozie albo coś, no nie wiem. Zobaczmy. Creeper, ale oczu dostał. O chłopie. Co on teraz zrobi? Zobaczmy. Mocne to jest, serio. Jason's Monster School. Jason, Jason, Jason. Jason będę mówił, o. Slime sobie skacze po głowie tego. Idzie, on ma jakiś topór bardziej chyba. O, o, zauważył ich. Jak teraz będzie chciał rzucić, nóż też wyciągnął. I rzuci, patrzcie na to. Ucieka chyba Gast biedny. Jak zawsze się bałem Gastów w Minecrafcie, nie lubiłem, to teraz mi szkoda Gasta. O, o, trafił. Nie gadaj, że... No, Gast dostał. Slime zdążył niestety, niestety tylko na całe szczęście uciec. A nie, zdepnął. Oh my god, jaki śmiech. Co jest grane? <gasps> Nie, to jest mocne, co tu się dzieje teraz. O chłopie. Widzieliście, jak go kro... Ten robi sobie zamknięcie swoich drzwi jakimś drewnianym czymś. No wątpię, czy na Jason to na to zobaczy, jak to zobaczy, czy faktycznie nie wejdzie, czy z, jak zobaczy, jeszcze potraktuje to gorzej. No nie wiem. Ej, co jest grane? Otwiera... Ten chyba tu usłyszał. To otwar... Nie, nie usłyszał, dobra, już myślałem. Co jest? Otwiera szybę? Wychodzi. A. O chłopie, co jest grane? Wszedł mu do pokoju, a ten uciekł tylnym wejść, tylnym wej wyjściem, widzowie, przepraszam. Co jest? Jo. Jakie oczy, o chłopie. Grubo wam powiem, grubo. Oddycha, serce mu bije, to bicie serca normalnie. Jak mu się ciągnie. Jeszcze jaki pasek się robi. Jak to jest dobrze zrobione, serio. Mega mocniej i dobrze. <gasps> Zanim! Nie, nie, nie uciekaj! No to tym cymbał dostał. On tu niszczy wszystkich. Czy ktokolwiek będzie w stanie go tu pokonać?
Hello.
Oh God. Please help us.
Ty, szkieletor dzwoni gdzieś, prosi o pomoc.
Jason. Help us, please help us.
No. Teraz będzie kolejna. Czekaj, no. Co Creeper chodzi tutaj po lesie? On jest niemożliwy. Zamiast się gdzieś schować, nie wiem. Chyba zobaczył ciało zombiaka? Czy co jest? Nie, też bicie serca. Zobaczył, jak ten mu wbił ten. O chłopie, mocne. No to po Creeperze pewnie. Nawet pewnie wybuch. Anion Slime'a zobaczył biednego, zgnieciątego. Kiwa głową, że nie. Rozpacza, płacze nawet. No a szkoda, mocne. Le ojejku, jak to wygląda. Głową próbuje go ten. Ale on nic. Płacze, łzy mu lecą. Nie, czemu ja zdecydowałem się to obejrzeć? A ten śpi, no wstawaj, rzesz! Tobie się to nie śni już. Chyba że jemu się to śni. I to nie jest naprawdę teraz, widzowie. Nie wiem już. Jedny kripcio idzie. Hmm. Co jest? Nie, ten, ten się... No nie, dobra, nie, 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 nie chcę, nie chcę tego oglądać dalej. Widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Napiszcie, czy chcecie drugą część. Dzięki, że oglądaliście. Wbijajcie na drugi kanał, bo tam też pojawił się odcinek. Wszystko macie w opisie. Trzymajcie się, widzimy się już jutro. Na razie.